Utrzymujemy kontakty z osobami, które były tutaj na programach. Staramy się z kilkoma uczestnikami stworzyć jakiś wspólny projekt.
Przyjacielskie kontakty to najczęściej kontakty z wolontariuszami naszymi, którzy nam pomagają i oni wtedy czasem też odwiedzają studentów, na przykład na Białorusi.
Cały czas mamy taką świeżą siłę, bo przyjeżdżają do nas młodzi ludzie i ciągle czegoś od nas chcą.
Dla nas bezpośrednim jakby pozytywną rzeczą jest to, że to jest przyjemność. Przyjemność, ponieważ ludzie, którzy przyjeżdżają ze wschodu, najczęściej są faktycznie zainteresowani tematem. Chcą się dowiedzieć, interesuje ich, zadają pytania.
I też opowiadają o tym, czym oni się zajmują, jakie realizują projekty, jakie inicjatywy, jakie idee.
Widzimy, jak bardzo te osoby później są żądne dalszych wrażeń, takiego poznawania świata już nie tylko Polski czy Europy.
Możemy jakby nabrać perspektywy, dowiedzieć się, co tam się dzieje, jaka jest na przykład faktycznie sytuacja na Ukrainie w tej chwili, jakby z pierwszej ręki. I to jest bardzo, bardzo pomocne.
To, że współpracując ze Wschodem, sami poznajemy lepiej nasz kraj. A jak się rozmawia z tymi młodymi ludźmi, którzy są naprawdę bardzo pełni energii i na pewno mogliby zrobić dużo, gdyby im władza nie przeszkadzała tak naprawdę, to też widzimy, jak naprawdę Polska się rozwinęła od początku przemian demokratycznych.
I to nas jakoś pobudza do dalszego działania, do też myślenia o tym, jak rozwijać samego siebie i jak rozwijać swoją organizację.